Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzydziestym drugim odcinku z The Sims cztery Świat według Undeca. I moi drodzy, Undec, o widzę, że już wstał, proszę bardzo. Em, ja tutaj zrobiłem delikatne przemeblowanie po ostatnim odcinku, bo stwierdziłem, że no skoro już tak mi z moją cudowną Madzią się układa, no to wypadałoby też trochę o siebie zadbać i o swoją formę, no bo zobaczcie, że tu już się y, zrobił Undec troszeczkę większy, więc myślałem nad tym, żeby zrobić sobie taką delikatną siłownię i w sumie tak też się podziało, proszę bardzo. Mamy tutaj te jakieś tam ciężary, e, lustro, żeby wiecie, widzieć jak mu biceps rośnie. Głośnik się wstawił również i to by było chyba na tyle. Ja chciałem tu, słuchajcie, dywanik jeszcze wstawić i właśnie zastanawiam się, czy ten... Hmm, żeby tak nie, wiecie, nie było tak surowo, ale dobra, to, to zaraz ogarniemy to, bo w dzisiejszym odcinku pomyślałem sobie, że fajnie by było, gdyby nasza cudowna Madzia się wprowadziła do mnie już, no bo ile można żyć na odległość? E, czekaj, możesz włączyć na przykład letnie rytmy e, i ćwiczenia, po prostu ćwiczenia, czy podnoszenie ciężarów. Myślę, że ogólne ćwiczenia, żebyś mógł trochę tej swojej talii bąka zrzucić. Słuchajcie, to jest wiosenne postanowienie. Zrzucamy talię bąka. Tak, jesteś nieswój, bo y, higiena i te sprawy, ale zobacz, muzyka ci leci, ty sobie ćwiczysz, delikatnie o siebie dbasz. O, i papuś do nas biegnie. Proszę bardzo, mój słodziaczek. Dobrze. E, z tego co pamiętam, to dzisiaj chyba do pracy nie idziemy. I w ogóle też dużo osób pisało, że jak to dla... O nie, Czesio nie lubi tych hantli, bu. Że dlaczego nie wziąłem Arturka ze sobą i w ogóle, ale też, moi drodzy, dużo osób pisało o tym, że w sumie Penny może sobie być z Arturkiem, bo przecież ja z Madzią będziemy mieć nasze inne dzieciątko. Bo, bo to słuchajcie, to nigdy nie wiadomo, czy Penny to, to jest moje dziecko, znaczy teoretycznie w drzewie genealogicznym jest moje, ale co tak naprawdę jest moje, no to prawdy to już nie dojdziemy. Zobaczcie, jak ona się opiekowała Cześkiem, że ja musiałem sobie z nim pojechać do weterynarza sam, a ona z nim mieszkała i Czesio y, biedny był tutaj przy niej, także widzicie, ona nie jest taka super, jakby się wszystkim wydawało, no. Rumba jedzie. O, i właśnie też tą rumbę, słuchajcie, przestawiłem na jej miejsce tutaj z powrotem, proszę bardzo. I ona jakoś tak jakby chciała, a nie mogła jechać, zobaczcie. Co ci jest? Ojej, bo higiena, bo głód, no po prostu tragedia, oj tragedia, chodź, wykąp się ładnie. E, potem sobie możesz jakieś resztki, mamy jakieś resztki, czy nie mamy jakichś resztek? Nie mamy żadnych resztek. E, to podaj obiad. Pikantna zupa, czyli fasolka po bretońsku, gulasz obozowy, kanapka z bekonem, e, kluski, kluski z czosnkiem. O, ja bym chciał kluski z czosnkiem. Ja lubię czosnek, słuchajcie, ja tak lubię czosnek, że masakra. No widzisz, śmierdziochu, leżysz w tej wannie. Będziesz teraz się... W ogóle on się tutaj wanny ledwo mieści. Zobaczcie, jak on jest wysoki. Znaczy, jak już, wiecie, Madzia będzie mieszkała moja z X-em ze mną, no to ta rumba się zawiesiła jak nic.
No rumba. No zobaczcie. O nie, zawiesiła się. Czekajcie, trzeba jej trochę delikatnie pomóc tu. Czy ja cię przeniosę, jak jesteś w trybie takim? No, no teoretycznie powinienem przenieść. Czekaj, chodź tu. Sieć. I jeszcze raz cię... Nie, nie, nie zasłony. Ja nie chcę zasłon. O. Pojedziesz jeszcze raz? Czy może jesteś, nie wiem, może jesteś... Nie, wyrzuć śmieci. O, widzisz. A to jeszcze chcesz siku. Poczekaj, Undec, bo ja się tu nie mogę się odnaleźć się. Skorzystaj. No, mówiłem o tym, że jak nasza Madzia już będzie mieszkała i wiecie, będziemy już mieć jakieś tam potomstwo nasze własne, no, to przydałoby się mieć jakiś raczej inny dom, słuchajcie, niż taka mała klitka tutaj. Zważając też na to, że zobaczcie, mamy trzydzieści sześć tysięcy, było trochę więcej, ale no zrobiłem tutaj małe szachemachy, kupiłem tam, wiecie, jakieś rzeczy, więc wiadomo, że troszkę gotówki ubyło. Natomiast Undec jest profesorem, więc radzi sobie bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zarobki. Dobra. Co z tym obiadem? Podaj obiad. Czekajcie, zobaczymy, co tu jeszcze w ogóle jest. Eee, warzywne chili, tost z serem, tost... Mm-hmm. Zupa z małży. Nie no, już aż tak ekstrawagancko to nie musimy jechać. Kluski z czosnkiem, proszę bardzo. Wykąpane dzieciątko. No, bo chciałbym, żeby nasza Madzia już się zamieszkała. Myślę, że jej się spodoba nasza pościel. <laughs> I też będziemy się pewnie musieli jej pracę znaleźć, bo wydaje mi się, że oni chyba tam... Na pewno Ula z Wojtkiem pracują. Nie wiem, czy Madzia pracuje, chyba nie. Także no niestety. Dobra, słuchajcie, łyczek herbatki, mam taką dobrą herbatkę cytrusową. Citrusową, tak. Cytrusową e, piramidki Liptona jest tak przepyszna, że masakra. No, nie mogę się, słuchajcie, no nie mogę się oprzeć, naprawdę, przepraszam. Mm. Łyczek herbatki był. Pyszna, niamciu, niamciu. W moim ulubionym kubeczku, jednym z kilku ulubionych, mam naprawdę, jak wiecie, dużą kolekcję kubków i bardzo lubię. Wyrzuciłeś te śmieci? Aha, wyrzuciłeś śmieci. No do, dobrze. Co, papusiu, nie lubisz tego odkurzacza, czy nie lubisz komputera? W ogóle Undec trzy, ty coś musisz tutaj... A, tą analizę i dyskusję i ten artykuł trzeba dokończyć. Dobrze, to zaraz się tym zajmiemy, znaczy zaraz, najpierw przyjdzie Magda. W sumie to, wiesz co, mógłbyś już ją zaprosić, tak naprawdę. Eee, zaproś do tej parceli, znaczy do, do wspólnego spędzenia czasu na tej parceli. My love, halo. A gdzie jest my love? No to, dlaczego nie widzę? Aha. Halo, my love. A może ona sama przyjdzie, poczekajcie, może gdzieś tu w okolicy. Sterczysz pod bramą gdzieś, czy nie? No nie ma my... A kto tu na ławce śpi? A jaka? A jaki nie chcemy? No nie ma mojej my love. Poczekajcie. Rozmawiaj z... No i mogę, to może już teraz cię mogę zaprosić też?
No i czemu cię nie ma? Co za bezczelność. Dobra, to porozmawiaj chociaż z Madzią. Teraz jak jesz, to możesz porozmawiać. Spróbujemy tą rumbę też włączyć. Zacznij sprzątanie. I możemy w sumie na te hantle wrócić. Ćwiczenia. Chodź. A nie możesz, jak jesz, zadzwonić? Naprawdę w ogóle smakuje ci to? Kluski z czosnkiem? No bardzo apetycznie wyglądają w sumie, jadłbym. Dobra, idź do lodówki. Skończ to jeść. A, a co to tak ładnie pachnie w całym korytarzu? Założę się, że wygląda równie dobrze. Co tam pichcisz? Mogę się poczęstować, zapewniam doskonałe towarzystwo. Słucham? E, znaczy no... No dobra, no to pamiętajcie, że na sąsiadów się zawsze można liczyć, nie? Dobra, chodź tu, spróbujemy teraz Magdę zaprosić już, na, żeby przyszła. No czemu nie mogę? Ej, no zobaczcie, o co chodzi. A randka?
Garamusti.
A randka wchodzi w grę? Nie, czekajcie, nie, nie, nie ta opcja telefonu. Zaproś na randkę. No jest.
Hey, Swarsalatsuni.
Cześć, słoneczko, wpadniesz do mnie?
Slaya. Dean.
Ale ja chcę w domu. Co tu, co tu, co tu się, co tu, co tu się, co, co tu się... Halo Simsy. A możecie być w mieszkaniu Undeca na randce? O. Co tu się podziało? Gdzie jest Magda? Gdzie jest moja sympatia?
Te Demiskos. Squash.
Dobra, zostaw ją, nie gadaj z nią. Nie, nie warto na nią tracić czasu teraz. Tylko gdzie jest Magda? What? Co tu się dzieje? Nie możesz? No dobra, no ja wiem, ale ja bym chciał... No ja, ja bym chciał się jakby tak z nią spotkać generalnie w ogóle, czy coś? Nie ma jej nigdzie, słuchajcie. Zwiała mi spod ołtarza. Nie widzę nigdzie. Hmm. Nie wiem, o co chodzi. O co chodzi? Penny, czy ty możesz sobie już pójść? Byłoby miło i sympatycznie. A zjedź na dół. No dobra, jesteś tu. Ale Madzi nie ma. Miko sobie śpi. Na górę wiedź.
Najpopularniejszy gospodarz? Słucham? Zorganizuj łącznie pięćdziesiąt wydarzeń towarzyskich na poziomie brązowym lub wyżej. Okej. A, to była... Ej, coś się zepsuło. Psiepsiło. To cię pojedzie... Dobra, to w takim razie... Skoro tak, to y, ruszamy na randkę gdzieś daleko, daleko. Dzwoń do niej. Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Pojedziemy gdzieś i tyle, no bo co? Hmm, tylko gdzie? Może do... Romantyczna aura, do karaoke. Czy to nie wiem, czy to jest karaoke. Nieważne, ważne, że będzie romantyczna aura. Zobaczymy, jak będzie. Tak, znowu, słuchajcie, łyczek herbatki, ale no nie mogę się oprzeć, naprawdę, no kochajcie. Mocno mnie, bardzo. <laughs> Mm. Poza tym, te odcinki są wtedy, wiecie, takie naturalne. Cześć, moja Bello!
She.
Dobra, parę filmów w nastroju do flirtów w tym samym momencie. Dobra, romantyczne. Flirtuj. Ojej, a co to? Co tak pan tupcze tu? No, nie, chyba nie bardzo zadowolony jest z tego wszystkiego, tak mi się wydaje. Że musiał tak wysoko windą wjeżdżać.
Pardu. Gisnaplushi.
Boże, jak ja wyglądam tragicznie. Muszę, muszę zmienić wygląd. Pochwal wygląd.
Arki.
Romantyczne, obejmij.
Shulip.
Mm, okaż czułość. Przyjazne.
Clem.
Um,
Tulane. <laughs>
możemy w sumie wziąć udział w loterii.
Yabasani.
Mm, pochwal strój. Powiedz, że pięknie wyglądasz. O, w, tam chyba w lat szedł, tak mi się wydaje. Popraw humor.
Wigtal.
Vadish.
Czy możesz się do mnie wprowadzić?
Troy Yimbara.
Yibs.
Trzymaj za ręce. Usiądź i porozmawiaj. Dobrze, gdzie możemy siąść? Hmm. O. Usiądź razem, chodź. Idźcie ładnie sobie siąść tutaj. Proszę bardzo. Tam ktoś rozgniewany jest, nieważne.
Uh-huh.
Przyjazne. Madzia, stój. Gdzie ty idziesz? Plotkuj, no przecież... Co tu się dzieje?
Chris Bunka.
Co tu się... Gdzie ty ucie... Halo! Usiądźcie tu razem.
Yeftim.
I proszę ładnie sobą porozmawiać. Plotkuj. Gdzie ty idziesz? Stój!
Gaba Apano.
No co za... Łeb. Możesz usiąść? O.
Liza.
Opowiedz sobie sympatii historię. Dobra, opowiemy ci historię.
Oh.
Przyjazne. O nie, mam telefon. Mamusia dzwoni, także słuchajcie, szybkie cięcie i zaraz do was wracam. I wracam do was po cięciu bardzo szybkim. Także jesteśmy. I co? Co ty miałeś? A, opowiedz historię. Poczekaj, poczekaj. Undec, ty opowiedz historię. Przecież historia jest bardzo ważna. Proszę bardzo, przyjazne.
Obejmij, obejmij, obejmij. Nie obejmuj, tylko o... Histo- o, o, o! Porywającą historię. Tak ją porwiesz, że prądy morskie ją porwą. Zrób to.
Adunda, Wallakoi, Gorsha Tabar,
Uh-huh.
Oczywiście, moi drodzy, łyk herbatki. <laughs> No kurde, dobra, wstań już.
Soul.
Buna,
Wstań już, zostaw to wszystko tam. Proszę opowiedzieć porywającą historię, szybciutko.
Tub Fiboze, Chul,
No. Robimy randkę marzeń przecież.
Vepi, Oniba Dota Vepi, Pomeray Blah.
Koleś, odstosunkujesz się od nas?
Oh, Bronich Nil.
Ale czemu ty im, ty miałeś tylko Madzi opowiedzieć historię?
Yip.
Vopi Epinu. Gorsoy. Carbate. Essenoi Flarib.
Wszyscy muszą słuchać o mojej porywającej historii o dinozaurze, jak byłem mały. No po prostu świetnie.
Oh, woo! On Maglaffy, <laughs> Shunka Blopso,
Dobra. A to już mamy...
Gibarawi.
Naprawdę?
Ringo,
<laughs>
Oh.
Kenneth, Sabata Beamy,
To ja bym chciał, żebyś teraz się do mnie wprowadziła.
Maybe. Ah. Saquinario.
Tylko nie wiem, czy tutaj się to da zrobić.
Bemboy Barovi.
Parfase Schwoz, Deeps Parfase
Gungane Ansa.
Nie możesz...
Hole, Lamita Noonkim.
Aha, okej. A czy po prostu w przyjaznych jesteś w stanie się do mnie
Squarble Carbahe Flabi.
Flazzle Pelka.
wprowadzić?
Orbitok.
Ah, Yumi.
Proszę, powiedz, że tak. Powiedz, że tak.
Sula.
Ah, Sul Sul.
Pręż muskuły.
Reba, Naya Floof.
No i dlaczego się nie da?
Watanabe Scansis. Domiba Yen. Zimonis Hill.
Co za tragedia, no.
Oh.
Pożegnaj, poproszę małą pożyczkę. Nie będziemy
Zisamba.
o żadne pożyczki prosić. No dobra, nie da się.
Epenor Saquinario.
Mamy randkę na sto procent. Czekajcie, jak zakończymy tą randkę, to mamy nagrody, super.
Live up.
Tylko że ja widzę, że nasza randka została rozbita przez jakieś dwie lalunie tym razem, no.
Oh.
E, legendarna randka. W wyposażeniu rodziny swojego sima znajdziesz coś specjalnego, dzięki czemu zapamiętasz to wydarzenie. O, super, dobra, bardzo się tego cieszę.
Susadon.
Tylko Madzia, ja bym chciał z tobą.
Each.
Przyjazne, proszę, proszę, proszę.
Weba. Samba.
O! Poproś o dołączenie do rodziny. Chodź! Na randce moja ty jesteś. Gdzie ty? Tylko gdzie ona idzie? Poczekajcie, bo ja nie wiem, co się tu dzieje. Aha. Eee, na tej parceli. Chodź tu do mnie. Gdzie żeś poszła? Co za łeb?
Tebow. Finesse.
No i dobrze, zaraz, zaraz tu będzie. Chodź tu. Undec, przybiegaj tu, szybciutko.
Dash.
O, a co, co tu tak aż zmarzłeś, że musiałeś ten swój kożuch nałożyć? Gdzie jest moja Madzia z X-em?
Numiv.
Madzia Undec będzie, no o, jest, przyszła.
Oh, Shirsha Habbery.
Dobra. Stop, bo ona znowu gdzieś leci. Zostaw tego Jordana jakiegoś chińskiego. Przyjazne. Dołącz do mojej rodziny. Teraz, zaraz, już.
Kabishi.
Undec, czy ty możesz? No ona gdzieś leci.
Zafis.
Do baru. Pierwsze co to do baru. No.
Sul.
No. Przeprowadzka razem. Jej! Nareszcie! E, nie, Madzia idzie do mnie. Space ma dwadzieścia dziewięć. Czy będziemy im coś zabierać? No możemy coś tam im dać. Znaczy, czekajcie, może dziesięć. Mają trzydzieści, no to każdy na podyszce. O. No i patrzcie, oni są bogaci. Oni są bogaci. Dobra, już.
Pork Bashoshi.
Iso Endek.
Mieszkasz ze mną? Cudownie. A gdzieś pracujesz? Czy tak nie bardzo? Nie masz pracy. No to podejmiemy się od razu karierę. I musimy... No do jej losu loterii wysłać. Szybko, czekajcie. Bo to w ptakach się bardzo nam opłaciło, jeżeli ktoś ogląda ptaki u mnie. Tam już był, y, byli milionerzy. Poczekajcie, czy tutaj gdzieś możemy ten los kupić? Mi się wydaje, że tak. Zdjęcie. Mm, kup los na loterii. O, cyk. Magda i Undec też kupi los na loterii. Kup los na loterii, proszę bardzo.
Zuma Forb. Famaya.
Wasze szczęście trzeba pomnażać je jeszcze, tak? A ten co?
Shimre. Lons of Zarde.
Myślę, że Madzia mogłaby być... Hmm... prawniczką? Myślę, że to jest dobra kariera dla Magdy. Hmm. Tak mi się jakoś rzuciło pierwsze w oczy. Ewentualnie może polityk, ogrodniczka, malarka. Ewentualnie wiecie co, może guru techniki? Businesswoman. To jest idealna kali- kaliela. Idealna kaliela. No, myślę, że businesswoman. Synergia, efektywność, planowanie. Jeśli czujesz ekscytację na dźwięk tych haseł, być może kariera w biznesie jest właśnie dla ciebie. Menadżerka i inwestorka. Tak, myślę, że to jest dobre. Dobra, to teraz proszę losy na loterii. Wysłałeś tego losa? Zostaw tą rozmowę z tą jakąś cizią przy basenie. Ileż można? Magda wysłała los. Bardzo dobrze.
Oh.
No.
Aha.
Dobra, idź do domu. I Undec też do domu. Wszyscy do domu. Bo może akurat nam się poszczęści i będziemy bogaci, tak jak ptaki. No tam to się, słuchajcie, podziały hity. Nie chcę spoilerować, bo jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam serdecznie. Jest nawet taki tytuł.
Bardzo takie wskazujące na to. Wiecie, miałem jakieś zacięcie mózgu w ogóle, nieważne. Dobra, skoro już tutaj są... O, a Magda co tutaj? Dance. Anders, proszę bardzo. E, ćwiczenia. Natomiast ma... A Madzia w ogóle się dobrze czuje. Czy coś do pracy potrzebujesz, moja droga? Wypełnienie raporty. Wypełniaj raporty, czekajcie. Eee... Aha, bo to jest... Dobra, moment, czekajcie. Po pierwsze, trzeba kupić normalny komputer. Do widzenia z tym. Po drugie, a my ten kufer dostaliśmy dla V I P-a. Biurko nauczycielskie. Uuu, odblokowane za... Uuu. Czy możemy to biurko tak na przykład ten, tak sobie zmienić? Ja bym chciał na przykład zmienić. Czekajcie. Papuś tak siedzi tutaj bardzo niefortunnie. Umieść w wyposażeniu. O. A krzesło... Dobra, nieważne. Pokażcie mi to biurko nauczycielskie. No, czadowe jest. Do tego będzie super turbo fotel gamingowy, bo oczywiście inaczej być nie może. <laughs> Dobrze, i weźmy sobie, moi drodzy, gdzie to jest? Klikam, klikam, szukam, chodzę. Ja nie wiem, czego ja szukam, czego ja chodzę tutaj. Jakiegoś fajnego kompa, takiego stacjonarnego, dla wszystkich. Komputer znikające widmo, nie nasz tyle to nie potrzebujemy. Może taki, tylko może ewentualnie kolorek... Aha. To niech będzie ten. O. Czy ty, moja droga, możesz wypełniać raporty tutaj, czy musisz po prostu być w pracy? Kariera? Chyba nie. A potrzebujesz coś do pracy? Nic nie potrzebujesz. W ogóle masz jakieś umiejętności? Masz umiejętności. Taneczne. No cudownie. Dobra, czekajcie, może zobaczymy. Czy nie możemy czegoś tutaj właśnie zrobić jeszcze? Zamów, otwórz notatnik społeczny, pisz dowcipy. Nie, chyba nie. Dobra, to możesz w sumie tak, Madzia. Wyrzuć śmieci. E, zacznij sprzątać tą rumbą.
Oh.
Mm. W sumie no, możesz się wykąpać, no co tam ci, proszę bardzo, przecież nie będę ci bronił. I możesz zrobić romantyczną kolację. Podaj kolację. Makaron z serem, oh yes! Uwielbiam. Zobaczymy teraz, czy rumba się nigdzie nie zawiesi na żadnym tutaj pomieszczeniu. Wsysaj te kłaki wszystkie. Proszę, ja cię bardzo. No czemu? Patrzcie, pojechała i nie wsysnęła, no. Co za ladacznica. Jak tam ci, Undec, gdzie ty jesteś totalnie, ale po prostu totalnie bez zabawy. I jutro chyba do pracy idziesz, prawda? No oczywiście, że idziesz. A zabawy to za, za grosz nie masz. Zostaw te ćwiczenia. Wyłącz ten głośnik mi w ogóle stąd. Proszę bardzo. Um, oglądaj kanał. Niech będzie kulinarny. Proszę. Proszę bardzo. Niech ci się troszkę tutaj zabawa napełni.
Ja bym chciał, żebyś popisał może co ten artykuł do końca i tą analizę jeszcze zrobił. Może by nam się udało. Bo jakie Madzia ma pragnienie? Autorka bestsellerów. Lingwistka, amatorka, napisz dwie książki. To w sumie moglibyśmy dać jej autorkę. To wiecie co, możemy zmienić w sumie jej tą pracę. Kiedy w ogóle ty idziesz do pracy? No...
Essenibs.
Dzisiaj.
Oh. Oh, kissing.
Dobra, oglądasz? No powiedzmy, że ci nawet jakoś to wychodzi. Madzia, jak tam gotowanko? Yummy delicious? O mój Boże, jeść. Dobra, Undec, weź sobie porcję. Madzia też weź sobie porcję. O, i masz drugi poziom gotowania, bardzo ładnie. Dobra, ale możecie oglądać przy okazji. Oglądaj. Yy, gdzie to był aktualny kanał? I Undec, czy ty oglądasz? A, oglądasz, super! Dobra, to to schowamy sobie do lodóweczki. Proszę bardzo. Ja widzę, że on tu gotowanie bardzo mocno rozwija. Gdzie to jest? Przecież rozwijasz, co mnie kłamiesz? Przecież widzę, że rozwijasz.
Yips.
Zaraz pewnie się okaże, że rozwinie. Mhm. Albo jednak nie. Nie wiem, co się wydarza. Natomiast widzę, że Madzia już delikatnie śpiąca. To w sumie możesz pójść spać, jak skończysz. A ty, mój drogi, uniwersytet. Eee, gdzie to było? Nie uniwersytet, o Jesus. Mm, kariera. Kariera edukacyjna. Napisz artykuł akademicki, napisz list, planuj wykład. A gdzie się... Ale moment, przecież ty pisałeś ten artykuł akademicki. Hmm. Chyba, że tam jest, poczekać. Tu jest napisz. Nie, no to to było przecież w karierze. Napisz list polecający, napisz... No, aha, tutaj jest, dobra. Nie zauważyłem. Chyba napisz to, może by nam się udało to zrobić, co w ogóle on się zawiesił, patrzcie. O, loteria się udała, bardzo dobrze. Może coś wygracie. Pytanie jest takie, czy... Aha, czyli piszesz i się uczysz, dobra. Tylko to, to jest zawieszone, czekajcie, mogę cię... Resetuj. No ale dalej ten pasek wisi, no przecież... Co za bubel. Dobra, pisz to szybko. O! Odwiesiło się, no! Domyślam się, że będziesz miał problem, żeby wstać rano na zajęcia i na pierwsze wykłady poranne, więc może być ciężko. Zobaczymy zaraz.
Aha, artykuł jest napisany. On teraz coś tutaj jeszcze widzę, że tworzy chyba tą analizę i dyskusję. Podejrzewam, że i tak tego nie osiągniemy, ale tu niby awans jest, tylko wiadomo, trzeba ten punkt tutaj się nauczyć, więc... Jest dobra. Chodź, pipi machen szybciutkie. Tak, do kuwety. Oczywiście do kuwety. Skorzystaj. Mm. I myślę, że możesz sobie do spanka się udać, śpij. Co ci się nie podoba? Nie! Aha. Serio? Ech, moi drodzy, czy wy też macie takie problemy? Bo to jest aż dziwne. Skorzystaj. I śpij. Co jest z tą rumbą? Do dokującej stacji proszę wrócić. Może najpierw niech wróci. Zobaczymy, czy to się w ogóle uda. Śpij. Nie, ona jest... Ona jest zawieszona i tak sobie będzie brzęczała całą noc chyba. Okej. Nie mam pojęcia, o co chodzi. A Madzia, tu, tu już wstałaś? Taki ranny ptaszek. Boże, szósta rano, Chryste Panie. Na dziewiątą idziesz. No dobrze, to wiesz co? Nie rozumiem, o co chodzi. Słuchajcie, naprawdę nie rozumiem, o co chodzi. Dobra. E, to myślę, że możesz to... Przecież jest kosz na śmieci tutaj. Co, co tu się... O co tu chodzi? Trzeba się jak najszybciej stąd chyba wyprowadzić. Naprawdę, bo to mieszkanie jest za małe, za dużo obiektów i po prostu tutaj się wszystko kiełbasi. Tak mi się wydaje, nie wiem. Dobra, Macie się ogarnie, siusiu, może coś sobie zjesz. Są jakieś resztki? Są resztki, przecież ten makaron był. No, także proszę bardzo, resztki. A myślę, że my będziemy sobie powoli kończyć. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski, besoski. Buziakuję was bardzo serdecznie i bardzo mocno i słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć, do następnego. Pa, pa!